Witam Was, moi kochani Polacy. Dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat Ukraińcy w Polsce. Dosyć często widzę takie filmiki, gdzie Polacy piszą, tak się bawią Ukraińcy w Polsce. I naprawdę tam nic złego się nie dzieje na tych filmikach, ale ludziom się nie podoba, że są młodzi Ukraińcy w wieku poborowym, się znajdują w Polsce i jeszcze się cieszą życia i to naprawdę dużo ludzi wkurza. Ja naprawdę tego nie rozumiem, tego działania nie popieram, bo żyjemy w świetle prawa. Zgodnie z polskim prawem ci ludzie są w Polsce legalnie, czyli przyjeżdżają tu legalnie, mogą się tu zalegalizować i nawet w końcu za ileś tam lat mogą nawet dostać polskie obywatelstwo, czyli mogą przynajmniej się starać o polskie obywatelstwo, także mówić, że oni tu coś nie mają jakiegoś prawa, wszystko robią zgodnie z prawem. Ta strona moralności naprawdę to jest, wiecie, o wszystkim można mówić, wiecie, że wszystko jest nie tak, bo jakoś tam, wiecie, moralność to jest taka sprawa, że na przykład w Polsce mamy ludzi, którzy się udają niby, nawet się nie udają, nawet nie tak, czyli żyją na pełną skalę, ale według polskiego prawa robią tak, żeby jeszcze uzyskać jakąś tam kwotę pieniędzy, że niby są bardzo biednymi ludźmi. Teraz nawet ja to mówię, to pewnie większość z was, kto się interesuje to, co się dzieje w naszym kraju, to wie nawet o co mi chodzi. I wiecie, moralność po prostu, jakby, żeby brzydko nie powiedzieć, po prostu można gdzieś jej wpchać, bo no tak wygląda świat przynajmniej, dzisiejszy świat, bo już to nie te czasy, gdzie, wiecie, moralność coś tam, coś znaczyło. Bo dzisiaj widzimy, teraz przepraszam, że trochę wchodzę w dygresję, widzimy naprawdę bardzo, bardzo bogatych ludzi, którzy się stali bardzo, bardzo bogatymi, dlatego że akurat tej moralności nie mają. I wiecie, ci moralni ludzie po prostu patrzą na to wszystko i myślą, że kurczę, tak, że a ileś tam lat temu po prostu ci by ludzie naprawdę nie mieliby żadnego szans, żeby stać się bogatymi, ale wiecie, ja teraz mówię o takich stronach, jak gdzie kobiety się, wiecie, się bawią, tak nazwiemy. Czyli sens w tym, że moralność to jest, wiecie, w naszym świecie to co to jest? Dlaczego o tym teraz mówię? Wiecie, tak ciekawe wygląda, że ci ludzie, którzy mówią, że Ukraińcy mają walczyć do ostatniego swojego obywatela, w ich rodzinie nikt nie walczy. Nawet tu w Polsce znam ludzi, którzy ukrywają swoich bliskich, żeby oni nie walczyli, czyli robią wszystko, żeby oni nie walczyli na froncie, ale na zapytanie, czy no już znaczy jak Rosja te tereny zajęła, to już znaczy to te tereny pójdą do Rosji, to czy się zgadzacie się z tym? Nie, się nie zgadzamy. To co trzeba robić? Walczyć. Czyli ktoś inny ma walczyć, a oni nie. Ich bliscy nie będą walczyć. Szczególnie mnie to bawi, kiedy widzę takich, wiecie, takich bardzo groźnych takich obywateli Ukrainy, którzy mówią, że będziemy, będziemy do ostatniego, będziemy, będziemy, wiecie, i mają po prostu miliony wyświetleń, ale znowu, jak mówiłem poprzednio, z ich rodziny nikt nie walczy i nie będzie walczył. I na zapytanie, dlaczego ktoś z twojej rodziny nie walczy, to wiecie, jeszcze się śmieją tym ludziom prosto w twarz, po prostu się nabijają z tych ludzi. No wiecie, tak wygląda, że Czyli moralności tu brak. I dlatego akurat mówię, pod jednym z filmików ostatnio widziałem, jak pani napisała, jak Ukraińcy po prostu tańczą gdzieś tu w Polsce i pani napisała dezerterzy, coś takiego, że to są dezerterzy. Czyli jak mówiłem, że ci ludzie się znajdują legalnie w Polsce i mogą się bawić. Na szczęście w Polsce nie ma takiego prawa, żeby ludziom nie wolno było się bawić. Jak żyjesz zgodnie z prawem, możesz się bawić, jak chcesz. Dla tych, kto nie wie, na Ukrainie jest taki drugi front, taki wewnętrzny front z TCK, tak oni nazywają, czyli tych wojennych, którzy łapią ludzi po prostu, ja nawet nie chcę tego mówić określenie, pchają, często biją i wypychają na... Nie wiem, czy widzieliście takie filmiki, takich filmików jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. I raz jeszcze podkreślam, ci najbogatsi to ich tam nie ma. Dziś oglądałem taki filmik jednych bardzo, bardzo odważnych Ukraińców. Naprawdę bardzo szanuję takich Ukraińców. Po prostu, wiecie, kiedy ludzie wbrew niebezpieczeństwu walczą za innych, pokazując, chcąc pokazać prawdę, jak ona wygląda, no wiecie, to dużego warto. Mogliby coś robić innego, mniej niebezpiecznego, ale robią to, co robią i naprawdę za to ich bardzo, bardzo szanuję, tych chłopaków. Ci chłopacy nagrali po prostu pracę tych TCK, tak się nazywa po ukraińsku, nie wiem, jak to będzie po polsku, czyli taka grupa ludzi, która łapie i później wiezie do wojenkomatu tych chłopaków. Wiecie, ktoś wraca ze sklepu, złapali, wypchali, podpisali, dali podpisać jakiś dokument i już za jakiś tam krótki czas jest na froncie. Właśnie, teraz mi tylko się przypomniało. Na te święta, co były, mojej żony, znajomej, odebrali brata na front. Żona opowiadała, że mama tego pana prawie dostała zawał. Wiecie, jak to wszystko wygląda. <laughs> Ktoś wkracza do twojego mieszkania. Ja już nie będę mówił, że mieszkanie lub dom, ale sens w tym, że ktoś wkracza do twojej nieruchomości po prostu za 100 na front, wiecie. I to takich przykładów jest bardzo, bardzo dużo. I to jest uczciwa wojna, że ktoś po prostu się bawi dalej, ktoś kupuje sobie Mercedesy, BMW, kupują tam jakieś tam, wiecie, otwierają jakieś tam nowe działalności. Ja nie wiem, kiedy to było, dzisiaj czy kilka dni temu, ale wiadomość dostałem dzisiaj. Jak złapali prawą ręką tego Kliczka na Ukrainie, burmistrza Kijowa, prawa ręka, za 900 tysięcy dolarów łapówka, żeby jakiś tam biznesmen, jakiś tam przedsiębiorca coś tam jemu się wiodło w życiu, można tak powiedzieć. Czyli ktoś po prostu robi dalej interes, a ktoś ma taki zwykły chłopak, pójść gdzieś na front. Wiecie, no taka wojna nie jest za bardzo ciekawa. Ja wiem, że teraz ktoś może znowu mówić, ale to jest ojczyzna, trzeba walczyć za ojczyznę, no ale będziemy uczciwi, nie walczyli. Ja nie znam żadnego kraju, który by walczył do ostatniego obywatela swojego kraju. Bo według mojego światopoglądu, już dużo razy to deklarowałem, dla mnie są bohaterami ci, którzy jakoś wojnę hamują lub nie dali się rozplątać wojnę, lub nie dali, lub zahamowali wojnę po prostu. A widzimy, co deklaruje dzisiaj ukraińska władza. Nie będziemy z nim rozmawiał, czyli teraz mówię o Putinie, że nie będziemy z nim rozmawiać, bo on jest nielegitymny, czyli nie jest legalny, coś takiego. Czyli drugi mówi, że dopóki jest ten, to nie będziemy z nim znowu rozmawiać. No wiecie, i tak to mówi władza ukraińska. I wyobraźcie, wy jesteście zwykłym chłopakiem, który po prostu już ma gdzieś tu wszystko i widzą, że no, nie da się rady pokonać tego wroga. No wiecie, i chce się już mieć jakiś pokój, już mówią, że dobra, to niechaj będzie jak będzie, ale spróbujemy jakoś zahamować wojnę. Nie, czyli widzą, że nie, będziemy walczyć do ostatniego. Także uważam, że ci ludzie, którzy wysyłają młodych chłopaków z Polski gdzieś tam, że mają umierać, za co? Za to, że wy tak myślicie? No ja uważam, że po prostu to jest bardzo, bardzo jakoś po chamsku. No wiecie, że wy po prostu się decydujecie, że ktoś ma umrzeć. Co to jest? Bo mi się wydaje, że w Polsce jest jakieś prawo, które nawet nie pozwala ludzie pozbawiać życia. Widziałem sporo filmików, gdzie na odwrót w Polsce ratują życie, tak? A wy po prostu mówicie, wiecie, siedzicie w domu, w komforcie, mówicie, że ktoś ma iść tam gdzieś tam, wiecie, no ja uważam, że to nie jest nawet nie po ludzku, mogę tak powiedzieć. Dlaczego teraz to wszystko nagrywam? Chciałbym, żeby pomyśleliście następnym razem, jak ktoś będzie z was chciał popierać takie wpisy, że jak Ukrainiec, to jedź gdzieś tam na swój kraj walczyć, coś takiego. Każdy z nich, z tych Ukraińców, mają swoje przyczyny, dlaczego oni nie walczą. Jestem przekonany, że bardzo dużo ludzi po prostu się zorientowało, co się dzieje, dlaczego tak się dzieje i po prostu są na tyle rozumni, żeby nie uczestniczyć w tym wszystkim. Naprawdę nie każdy są takim szczęściarzem w życiu, bo po prostu są ludzie, którzy z biednych rodzin po prostu nie mają za co komuś coś tam i dlatego oni muszą teraz gdzieś tam się chować.
Pewnie już słyszeliście, jak macie jakieś kontakty z Ukraińcami, pewnie słyszeliście o tym, jak już ludzie latami, naprawdę już niedługo będzie 3 lata, jak oni latami się chowają i krewni po prostu przychodzą, kobiety, i przynoszą im jedzenie. Wiecie, jakie takie życie? Już 3 lata ludzie po prostu nie chcą walczyć, bo nie wiedzą za co. Wszystkim cześć, na razie, pa.